Czułam, że powoli gubię siebie, ale nie wiedziałam, że mogę to zatrzymać. Byłam w związku, który drenował mnie emocjonalnie. Życie w poczuciu winy, manipulacje, kłamstwa. I coraz częściej na tamten czas zaczynałam wątpić w swoją wartość. Coraz trudniej było mi ufać samej sobie. I w tym czasie studiowałam trening mentalny w sporcie. Na każdym zjeździe dostawałam konkretne narzędzia. Czyli to była wizualizacja, ćwiczenia z koncentracji, wzmacnianie odporności psychicznej, afirmacje. Czyli to nie była tylko teoria, ale była to również i praktyka. Praktyka, która zmieniała mnie w środku. I tak krok po kroku stawałam się silniejsza. Przyszedł moment, że ja przestałam bać się tego, że ta osoba odejdzie. A kiedy odszedł, ja poczułam ulgę, taką mentalną ulgę, że wybrałam siebie, że wybieram siebie. I dzięki temu wyszłam z tej relacji bardziej świadoma. Zraniona? No tak, oczywiście, ale bez potrzeby interwencji psychologa. Dziś jestem spokojniejsza, pewniejsza siebie i odporniejsza na manipulacje. A co najważniejsze, patrzę na tę historię z wdzięcznością, bo dzięki niej i dzięki mojej pracy mentalnej zmieniła się moja perspektywa. Czyli przestałam zadawać sobie pytanie, dlaczego on tak się zachował, dlaczego on mi to zrobił, tak? I zaczęłam pytać, co ja mogę zrobić dla siebie. Czyli ten wektor przesunęłam z tego mężczyzny na siebie. I to była moja największa lekcja. Ta historia pokazała mi jedno, że siła mentalna nie działa wycinkowo. To, czego ja nauczyłam się w sporcie, to, czego ja nauczyłam się podczas treningu mentalnego dla sportowców, <laughs> tak przełożyło się na moje całe życie. I w sumie przekłada się na moje życie. Zatem pamiętaj, twoja psychika nie jest krucha, jest to mięsień. Ćwicz ją, a stanie się twoją największą siłą.